Pierwszy rząd przycisków na pompie stanowi prędkość podawania żywienia w mililitrach na godzinę. Naciskając przycisk plus zwiększamy prędkość, naciskając przycisk minus zmniejszamy prędkość. Drugi rząd przycisków na pompie stanowi objętość docelową, jaką pacjent ma otrzymać w ciągu czterech godzin. Naciskając przycisk plus zwiększamy objętość, naciskając przycisk minus zmniejszamy objętość. Objętość docelową obliczamy, mnożąc prędkość razy cztery godziny.